Dzisiejszy materiał zacznę dosyć nietypowo. Nie będzie dla nikogo wielkim zaskoczeniem, jak powiem, że od lat nie korzystam podczas codziennej pracy z Windowsa. Nie jest to dla mnie na tyle wygodne środowisko, abym mógł zrezygnować z macOS oraz zbudowanego ekosystemu wokół niego, na rzecz oprogramowania giganta z Redmond. Jednak nie zrozumcie mnie źle, to tylko moje zdanie i nie mogę wypowiadać się za innych. Poza tym to bardzo dobrze, że nie jesteście mną. Nie jestem wzorem do naśladowania. Moje opinie czasami budzą kontrowersje, ale chyba lepiej mieć własne zdanie niż powielać utarte schematy większości. Nie zależy mi na przynależności do innej grupy społecznej, absolutnie nie negując tym samym faktu ich istnienia. Po prostu dotychczas, kiedy słyszałem słowo Windows, w pierwszej kolejności kojarzyło mi się ze szklaną dziurą w ścianie, a dopiero potem w drugiej z przyjemnym oprogramowaniem do pracy. Ale dosyć wywodów, przed wami Surface Pro 8, czyli moim zdaniem najprzyjemniejszy laptop do pracy na Windowsie, z jakim kiedykolwiek miałem styczność. I nie, nie jest to materiał sponsorowany, choć produkt na okres testów dostałem od producenta. Zacznijmy od tego, co dla estetów, osób szanujących wzornictwo oraz szeroko pojęty design może okazać się istotne, czyli wygląd. Dotychczasowa otoczka wizualna Surface Pro sięgała jeszcze roku 2015 i cóż, jak w roku debiutu nie było to nic złego, tak kilka lat później wygląd ten trochę trącił myszką. 4 lata później, bo w 2019 roku pojawił się Pro X, który odmienił wygląd sprzętu, jednak brakowało tego czegoś. A tym czymś według mnie jest Surface 8 Pro. Wizualnie to cholernie ładny produkt. Gdybym miał ocenić sposób korzystania z tego sprzętu, byłoby to coś pomiędzy 13-calowym MacBookiem Pro oraz moim 12,9-calowym iPadem Pro z klawiaturą Magic Keyboard. Sprzęt niestety sprzedawany jest z osobną klawiaturą oraz piórem, ale do tego przejdziemy później. Oceniam to, co dostałem na testy. 13-calowy tablet z Windowsem 11 z Intel Core i7 Tiger Lake z taktowaniem poszczególnych rdzeni od 3 do 4,8 GHz, 16 GB RAM oraz 256 GB pamięci SSD. Plus klawiatura z piórem Slim Pen 2. Dla mnie jakość użytych materiałów oraz prezencja urządzenia to światowa liga, która bez większych kompromisów oraz kompleksów może powalczyć z konkurencją z Cupertino. Część tabletowa to znana konstrukcja z podstawką. Rozwiązanie okazało się na tyle wygodne, że sam Switch OLED posiada niemalże to samo rozwiązanie. Dwa porty USB-C Thunderbolt 4, wejście i wyjście mikrofonowo-słuchawkowe oraz złącze Surface Connect. Omawiany dzisiaj model wraz z klawiaturą to wersja grafitowa. Mimo iż wygląda świetnie, niestety bardzo szybko zbiera odciski palców. W urządzeniu nie zabrakło dwóch obiektywów z frontu do wideorozmów oraz główny 10-megapikselowy z możliwością rejestracji filmów 4K do strzelania sporadycznej fotografii. Sprzęt posiada wbudowany mikrofon oraz całkiem przyjemne głośniki stereo. Te skierowane są w stronę użytkownika, charakteryzują się niezłym, donośnym dźwiękiem. Przy wyższych tonach sprzęt lekko wibruje, ale absolutnie nie jest to złe odczucie. Jest dobrze, choć do 4 głośników z iPada Pro nadal trochę brakuje. Klasycznie w sprzęcie nie zabrakło także akcelerometru, żyroskopu czy czujnika światła wraz z autoryzacją sprzętu poprzez naszą twarz. I w tym momencie możemy płynnie przejść do ekranu. Ten 13-calowy LED jest naprawdę bardzo dobry. To coś pomiędzy ekranem MacBooka Air z M1 oraz mini LED z nowych MacBooków Pro z procesorami M1 Pro oraz M1 Max. Ten dotykowy, pojemnościowy ekran ze wsparciem HDR oraz maksymalną częstotliwością odświeżania na poziomie 120 Hz, reakcja na dotyk jest bezbłędna, a i sam niejednokrotnie nacinałem się, jak w przypadku iPada, że zamiast korzystać z klawiatury, wolałem nawigować po systemie poprzez dotyk. A to często, a już tym bardziej w przypadku Windowsa u mnie się nie zdarza. Proporcje ekranu 3:2 również nie stwarzały dla mnie żadnego problemu, choć kontrast oraz jasność mogły być trochę lepsze. Źle absolutnie nie jest, ale od takiego sprzętu mogłoby się oczekiwać trochę więcej niż współczynnik kontrastu na poziomie 1000 do 1 oraz jasność typowa na poziomie 450 nitów. Szczególnie może być to odczuwalne w te jaśniejsze letnie dni podczas pracy na otwartej przestrzeni. Same 120 Hz też należy samemu włączyć gdzieś głęboko w zaszytych ustawieniach. Mało tego, nie zabrakło także odpowiednika Apple'owego True Tone, mającego na celu dostosowanie odpowiedniej jasności oraz barw do otoczenia, w którym korzystasz z laptopa. Doceniam i potwierdzam, działa. Dla formalności pokrycie P3 na poziomie 78% oraz sRGB na poziomie 100%. Niewątpliwie niesamowicie ważnym elementem w nowych Surface 8 Pro jest pióro, które poza przyjemną pracą oferuje ponad 4000 poziomów nacisku oraz niezłą dodatkową, czy ja wiem, wibrację oraz haptykę podczas korzystania z wybranego oprogramowania. Przyjemnie, wygodnie i co najważniejsze, ma wreszcie swoje miejsce w sprzęcie. Pióro od teraz możemy dyskretnie schować w klawiaturę. Apple, błagam, zróbcie to samo. Sama opcjonalna klawiatura oraz gładzik są przyjemne w użytkowaniu i pokuszę się o stwierdzenie, że znowu, jak w przypadku ekranu, to jeden z nielicznych laptopów na Windowsie, do którego nie potrzebowałem podpinać żadnej myszki. W dalszym ciągu Signature wykonane jest w większości z Alcantary, samo pisanie jest wygodne, choć jak w większości tego typu konstrukcji czasami są problemy ze stabilnością. No i wydajność. Omawiany dzisiaj sprzęt to wcześniej wspomniany mocarny Core i7 1185G7, jest to 4-rdzeniowy procesor, 8 wątków, taktowanie rdzeni od 3 do 4,8 GHz, 12 MB cache, 16 GB RAM LPDDR4X o taktowaniu 426 MHz oraz GPU Intel Iris Xe Graphics. Powiem tak i aż sam się dziwię, że to mówię. Jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczony z odczuć płynących z korzystania z laptopa. Nie jest to może satysfakcja na poziomie macOS oraz iPadOS, ale jest już niesamowicie blisko. Przez cały okres testów hardware połączony z softwarem sprawiał niesamowicie dobre wrażenie. Rzecz jasna, z racji ceny nie ma sensu tutaj porównywać omawianego sprzętu do mojego prywatnego M1 Max, bo to trochę inna liga, ale skutecznie bez większych problemów może konkurować z M1 iPada Pro 11-calowego, iPada Pro 12.9, MacBooka Air czy MacBooka Pro 13-calowego. Choć w testach syntetycznych omawiana i7 przegrywa z M1, a i w przypadku braku zasilania z gniazdka obniża wydajność sprzętu w celu zaoszczędzenia energii. W temacie baterii czytałem, że Surface 8 Pro powinien nam zagwarantować do 16 godzin pracy na jednym cyklu ładowania. Osobiście uważam, że jest to wynik nieosiągalny dla tego urządzenia, kręcąc nadal niezłe, przyzwoite czasy na poziomie 9 godzin, przy 120 Hz zjeżdżając do 6. Czas dobry, ale do 16 nadal bardzo daleko. Temat kultury pracy mogę ocenić tak. Jak na Windows jest dobrze, jak na konkurencyjne procesory z M1 nadal nie ta liga. Przy maksymalnym obciążeniu Surface generował temperatury na poziomie 47, gdzie w jakimś tam stopniu siłą rzeczy konkurencyjny iPad Pro z procesorem M1 ledwo dobijał do 35. Podobnie sprawa się tyczy poboru mocy. Średnie zużycie na poziomie 50 W, gdzie iPad wahał się w przedziale 12-15. Krótko mówiąc, kosmiczna przepaść. Przed podsumowaniem oraz werdyktem popatrzmy na ceny oraz zestawmy je z cenami konkurencyjnych produktów od Apple. To niemały wydatek 7799 zł oraz 1349 zł za klawiaturę wraz z piórem, co daje nam blisko 9150 zł. Jestem na bieżąco, bo ostatnio rezygnowałem z komputera stacjonarnego na rzecz MacBooka Pro 16 M1 Max oraz zmieniłem również iPada 11-calowego na 12.9 256 wraz z LTE oraz klawiaturą Magic Keyboard plus rysik. Ta całość, jeżeli chodzi o iPada, czyli podsumowując, iPad 256 z LTE, 12.9 z M1, klawiatura Magic Keyboard plus Apple Pencil drugiej generacji daje nam to niemalże tę samą kwotę, około 10-15 zł taniej. Z tym, że w przypadku iPada mamy również kartę SIM. MacBook Pro w wersji 256 oraz 16 GB RAM to wydatek 7699 zł, a MacBook Air 256 i 16 GB to 6199. Oczywiście mówię tutaj o cenach oficjalnych, chociażby w sklepie X-Home w przypadku partnera mojego kanału MacBooki są o dobre kilkaset złotych tańsze. No ale widzimy, mimo bardzo pozytywnych odczuć z użytkowania sprzętu i faktycznie trochę innego podejścia do konstrukcji, nie da się ukryć, nie jest tanio. Zatem podsumujmy urządzenie plusami i minusami. Na plus, bardzo dobra jakość wykonania oraz świetna konstrukcja, wysokiej klasy ekran 120 Hz, szybki procesor jak na Intela, wsparcie Thunderbolt 4, satysfakcjonująca wydajność oraz czas pracy na jednym cyklu ładowania.
choć, tak jak mówię, nie taki jak obiecuje Microsoft, wymienne dyski SSD, o których nie wspomniałem, co dla mnie osobiście jest ogromnym plusem, świetna klawiatura, gładzik oraz pióro, które niestety musimy dokupić osobno. Na minus. Dobre, choć słabsze wyniki czasu pracy na baterii względem M1, co się z tym wiąże wyższe temperatury, wysoka cena całego zestawu, a i podobno modele LTE są dostępne tylko dla klientów biznesowych. Nie zrozumcie mnie źle, Surface 8 Pro to dla mnie najprzyjemniejszy laptop z Windowsem, z jakim kiedykolwiek miałem styczność. Wydajny, piękny, nowoczesny, reprezentujący coś pomiędzy zwykłym laptopem a takim iPadem Pro z klawiaturą. Nie oceniam, czy to coś złego, czy dobrego, po prostu jest inaczej. Konstrukcja oraz bycie futurystycznym sprzętem wyprzedza klasyczne MacBooki, choć do ich wydajności sporo brakuje. Z drugiej strony konkurencyjny iPadOS z iPadem Pro jest też lekko okrojony, jeżeli chodzi o oprogramowanie. Mimo to nie zdziwiłbym się, gdyby osoba pracująca od zawsze w środowisku Windowsa po prostu wybrała Surface 8 Pro w związku z przyzwyczajeniem, znajomością systemu czy wsparciem poszczególnego oprogramowania. Jeżeli należysz do takich osób, zachwycisz się nowym Surface 8 Pro. Ja niestety nie jestem w tym gronie, choć myślę, że mając tego lapka na dłużej, mógłbym na nowo, o zgrozo, pokochać Windowsa. Wiesz, czym jest Pixel 6 dla Androida? Tym samym jest Surface 8 Pro dla Windowsa. A jak Wam podoba się nowy produkt od Microsoft? Cholernie ciekawi mnie Wasze zdanie na ten temat. Co Wy byście wybrali? Takiego Surface 8 Pro, czy w tej samej cenie iPada Pro, czy tańsze MacBooki Pro oraz Air z procesorem M1? Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem oraz pozostawienie subskrypcji na kanale. My widzimy się najprawdopodobniej jutro bądź pojutrze w kolejnym filmie. Tymczasem dziękuję, kłaniam się nisko, pozdrawiam, kończę, bo się rozgadałem. Tym razem już na pewno. See ya!